Cześć, z tej strony ja witam wszystkich serdecznie w World of Warships w Abort the Mission części trzeciej. Dzisiejszy odcinek będzie w całości poświęcony Myoko, jednej całkiem długiej bitwie, w której będziecie mogli zobaczyć, myślę, całkiem, całkiem sporo akcji. No i przede wszystkim maksuję ten okręt, maksuję go również pod bitwy rankingowe. Wydaje mi się, że będzie tam całkiem nieźle się sprawował, zwłaszcza właśnie wymaksowany. Będzie on odpowiedzią na praktycznie wszystko, co się będzie tam znajdowało. Najgorzej oczywiście będzie się sprawował jako obrona przeciwlotnicza, ale i tutaj myślę, że jakoś to się pogodzi, zależy, kogo nam będzie rzucać. Najprawdopodobniej krążowników będzie i tak całkiem sporo, więc tą funkcję będą mogły przejąć również inne okręty. No i jak będzie lotniskowiec kontra lotniskowiec tych samych tierów, no to będą one siebie jakoś tam w miarę neutralizować. No, zobaczmy, kto tutaj nam ładnie podpływa. Pamiętajcie, że to jest zawsze fajny moment, jak ktoś tak zawraca na oddanie salwy. Bardzo często wchodzą ładne losowania wtedy. No ja zdania nie zmieniam. Myoko jest naprawdę bardzo dobrym okrętem i może on nawet, moi drodzy, wygrywać z ósmotierowymi krążownikami walkę. Dlatego, no, jeśli chodzi o siódemki, tutaj Wargaming raczej ma słabe, a Myoko jest tutaj wyjątkiem, jeśli chodzi o te tiery. Tutaj na tej mapie dobrze jest, będąc krążownikiem, trzymać się dosyć, dosyć blisko tych wysp. Tutaj mając zasięg 16 km możemy w większości kontrolować sytuację. Oczywiście pancerniki mogą, zwłaszcza japońskie, sobie strzelać spoza naszego zasięgu do nas. Niemniej tutaj wiele, wiele pancerników najczęściej płynie na tą linię 1, 2, 3 i tam zanim się stamtąd gdzieś doczłapią, to mija bardzo dużo czasu i można w tym W tym czasie właśnie poniszczyć wszystko inne, co tutaj pływa. To nie zawsze jest dobry pomysł, żeby tam płynąć pancernikiem. No, część płynie właśnie tutaj na linię 9-10. No, z kolei oni tutaj muszą się troszkę obawiać niszczycieli, jeśli są. Zwłaszcza w tym punkcie E i D mogą zostać niemile zaskoczeni. Wszędzie czyha śmierć i zagłada. No niestety, taka gra. Taka gra, no ale to chyba dobrze. Ogólnie dla mnie te mapy są za duże. Ja bym tutaj w ogóle wyrzucił linię A i linię J, żeby nawet jedynkę bym też wywalił, żeby nie było gdzie tutaj uciekać za bardzo. Chodziło tylko właśnie wyłącznie o akcję, żeby okręty szybciej się spotykały i szybciej dochodziło do starć, a nie trafiali się tacy uciekinierzy gdzieś tam w kątach map rozsiani i potem płyniesz do nich kilka dobrych minut, a oni cały czas uciekają. To jest takie niepoważne, niehonorowe. No ale co zrobić? Zresztą to też jest pewien styl gry. Czy efektywny? Różnie z tym bywa. Na pewno zwiększający szanse na przeżycie. Więc jeśli komuś bardzo zależy, żeby nie stracić okrętu, no to wieje, no, innego wyjścia nie ma. I to jeśli chodzi, wcześniej mówiłem o Myoko, że podpala dosyć statystycznie i faktycznie mniej więcej tutaj ta statystyka, jeśli chodzi o ilość podpaleń, jest zachowana. Więc tam na około 100 strzałów jest ich tam około 10. Różnie to bywa w zależności od tego, na jakie tiery gramy. Jak gramy na niższe, strzelamy do okrętów, które są od nas niżej w drzewku, no to tych podpaleń jest tam minimalnie więcej. No jak gramy na ósemki, dziewiątki, no to jest z kolei już troszkę trudniej podpalić. No tutaj w Montanę udało mi się strzelać w poprzedniej bodajże bitwie. No i tak oddałem w tą Montanę, ja wiem, z 40 strzałów, to może jedna podpałka weszła. Nie więcej w każdym bądź razie, więc ciężko jest ten okręt spalić, przynajmniej grając siódemką. Pewnie Zao na dziesiątce będzie miał tych podpaleń więcej, strzelając Montanę. No ale taki pancernik to wypadałoby bardziej niż ogniem potraktować torpedami. Ktoś tutaj mi sypnął Zobaczcie, tutaj Cleveland nie wiem czemu w ogóle nie odpowiada ogniem. Tam się skupił się chyba na manewrowaniu. Działa ma w ogóle gdzieś tam w przód ustawione. Troszkę tych Clevelandów tutaj jest. Ale walka z nimi właśnie na daleki dystans jest całkiem, całkiem dobrym rozwiązaniem, jeśli chodzi o japońskie krążowniki. Tutaj oczywiście Cleveland ma większe szanse na bliskim dystansie, walcząc z krążownikami japońskimi, lub może, jeśli kapitan ma ten ulepszenie 20% do zasięgu dział, wtedy może spokojnie też walczyć na daleki dystans, tylko te pociski lecą o wiele wolniej niż w japońskich krążownikach, dlatego jest więcej czasu w razie czego, żeby je uniknąć. No i przez to no, trudniej się walczy, po prostu Japończycy mają pod tym względem tutaj łatwiej, chociaż z drugiej strony my nie strzelamy tak często, a będzie to jeszcze znerfione, więc Cleveland będzie miał ciutkę, ciutkę łatwiej. Pamiętajcie, że również jeśli w Clevelandzie weźmiecie sobie ulepszenie do celowania, to ono daje bodajże o 7% mniejszą tu parabolę tych pocisków. Lecą one zwyczajnie niżej, no i przez to celniej. I można też, jeśli chodzi o pociski przeciwpancerne, z większej odległości uzyskiwać trafienie w cytadelę. Tutaj możemy, jak widzicie, spokojnie walczyć sobie z dwoma krążownikami, oczywiście manewrując i starając się podpalać. Tutaj najgorsza jest walka na bliski dystans, bo te działa, tak jak mówiłem, to się sprawdza. Te działa po prostu są takie sobie, a nawet dosyć słabe. Zwyczajnie za wolno się kręcą i jeśli będziemy tutaj musieli wykonywać wiele manewrów, no to będziemy albo strzelać tylko częścią uzbrojenia, albo nie strzelać przez jakiś okres w ogóle.
Więc jest to dosyć, dosyć problematyczne. Zwłaszcza będzie to odczuwalne na mapach, których nasze floty są rozbite na dwie. Nasza flota jest rozbita na dwie i wtedy możemy zostać zaatakowani z dwóch stron i te działa wypadałoby, żeby mogły w razie potrzeby szybko zmienić kąt ostrzału. Widzicie, tutaj zawracanie, no teraz ten Cleveland na przykład, jakbym chciał w niego otworzyć ogień, to to już będzie trwało długo. Dlatego najpierw ostrzeliwuję tutaj ten okręt z prawej strony i zaraz przeniosę się na ostrzał Clevelanda. Jeszcze tutaj go troszkę domęczymy. Ok, już w razie czego ktoś go dobije. Teraz no, trzeba obrócić po prostu okręt,
Enemy cruiser sunk.
żeby móc wykorzystać całe tutaj nasze uzbrojenie. No i kwestia torped również po głębszym namyśle jest taka sobie tutaj, niestety. Często nie można ich użyć wtedy, kiedy najbardziej potrzeba, no bo walka zazwyczaj jest burta w burtę, jak idziemy i okręty płyną w tym samym kierunku. Idealnie jest, jak jeden okręt płynie w jedną stronę, w przeciwną niż my po prostu. Wtedy te torpedy jest jak użyć, bo jeśli ten okręt nas już minie, to możemy wtedy dosyć fajnie wystrzeliwać te torpedki i one będą przydatne. Będzie to można zrobić nie tracąc możliwości prowadzenia ostrzału i nie nastawiając się takim no kiepskim strasznie kątem dla nas, nie dając przeciwnikowi możliwości tutaj walnięcia nam łatwej cytadeli.
We've destroyed an enemy cruiser.
No i zawracamy tutaj w stronę naszej flagi. Wszystko, co tutaj płynęło, już pływa pod wodą i tak być powinno. Jacyś mega mocni ci gracze na Clevelandach nie byli. Nie wiem, czy też mieli moduły i ulepszenia kapitańskie takie jak trzeba, bo za szybko jakoś te Clevelandy nie strzelały. Ja jak gram swoim Clevelandem, to wydaje mi się, że strzelam prawie cały czas. I to mi się strasznie podoba, zwłaszcza jak uda mi się podpłynąć na bliższy dystans, wtedy jest naprawdę wesoło. No, tam się przedzierają trzy okręty na jeden biedny Cleveland, który zaraz się pożegna. No właśnie.
No i nieciekawie to wygląda. Nasi goście popłynęli standardowo tą linią 1, 2, 3 i tam są... O, kogo my tam mamy? Dwa pancerniki, one się będą wlec, kurczę, strasznie długo. Beznadzieja. To jest to, co właśnie często kładzie grę, że pancerniki się gdzieś tam zaciupkają daleko, daleko na morzach i oceanach i potem zanim tutaj wrócą tam, gdzie są potrzebne, no to już może być po ptokach. Płynie tutaj lotniskowiec w naszą stronę. Ja na razie nie będę mógł się nim zajmować, może, ale zaraz zobaczymy. Na razie się będę musiał skupić tutaj na ostrzale i... O właśnie, bo tutaj jak Nagato we mnie trafi, to nie będzie za wesoło. I będę musiał ich dekapować. No i to jest to, o czym mówiłem. Zobaczcie, zobaczcie, jak muszę się kiepsko wystawić, żeby móc torpedy wypuścić. Dostałem przez to salwkę całkiem, całkiem niemiłą. Przełączę sobie na przeciwpancerną amunicję, chociaż nie wiem, czy tutaj do końca jest. Zobaczymy. Ten Cleveland jak na razie płynie dosyć fajnie. Ale już jestem takim małym ogryzkiem, że masakra. Zaraz tym lotniskowcem się zajmiemy. No i zobaczcie, i znowu torpedy pod tym kątem są problematyczne. I teraz patrzcie, jak działa, wolno się obracają. Kąta nie zmienię, będę musiał tutaj zawrócić okrętem. Przez to tutaj jeszcze dostaję i mogę zginąć. I to jest to, o czym mówiłem. No, w walce na bliski dystans ten okręt jest naprawdę no, kiepski. No zobaczcie, teraz muszę tutaj zataczać okręgi. I te działka, część jest ustawiona w ogóle nie tam, gdzie trzeba.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Muszę tutaj w niego walnąć, bo ma pewnie najwięcej tutaj punktów nazbieranych. Co jest? Nie trafiły tam te pociski? Aż dziwne. Dobra, strzelę te torpedy, chociaż one i tak tutaj raczej nie mają szans trafić Clevelanda, bo on właśnie już zatacza tutaj okręg. Tutaj za tą wyspę się schowam, ale tu już moja gra się, widzę, kończy. Niestety. Zaraz muszę w tego Nagato strzelić. Zobaczcie, znowu torpedy, nie ma jak.
Dopiero pod takim kątem byłyby szanse, ale ten tutaj Nagato i tak będzie zawracało. Już wykonuje zawrót. No i tyle. Tutaj nawet jak wypłynę, to zaraz mnie rozwali Cleveland. I po zabawie. Po zabawie. Tutaj bitwa zaraz się skończy. Będziecie mogli zobaczyć, jak to tutaj przebiegało. No tak jak mówiłem, te dwa pancerniki tutaj stały się bezużyteczne, bo zanim się gdzieś doczłapią, to kończy się bitwa. Została minuta 50. Tutaj teraz tylko pozostaje dekapowanie. No jakby te dwa pancerniki tutaj próbowały kapować, tak jak to robią dwa okręty przeciwnika, też by chyba nie zdążyły tego zrobić. Tutaj ta Pensacolka stanęła tak, zobaczcie, idealnie, idealnie boczkiem dla Nagato. Jakby teraz strzelił, to byłoby już pozamiatane. Ogólnie też widziałem, że sporo osób narzeka na Pensacolę. Zupełnie nie wiem czemu. 10 dział, 203 mm. Bardzo fajne działka, jeszcze w dodatku w takiej ilości. Jest okręt, który całkiem nieźle się spisuje. Ma potężną obronę przeciwlotniczą. No wiadomo, że brakuje troszkę hit pointsów, zwłaszcza w porównaniu z Myoko, które ma prawie 40 tysiaków, więc sporo. No ale z drugiej strony zauważcie, że na krążownikach japońskich na tych 40 tysiakach się praktycznie zatrzymuje Japonia i stoi. No, można to zobaczyć po ósemce, po Mogami, po Ibuki. Ibuki w ogóle wydaje mi się bardzo mało zyskuje w porównaniu z Mogami, więc nie ma tutaj jakiejś rewelacji. A z kolei Baltimore na dziewiątce już dostaje tych hit pointsów całkiem, całkiem sporo w porównaniu z poprzednikiem. No i dostaje też bardziej szybkostrzelne działa i naprawdę już niezłą obronę przeciwlotniczą. Jedną z najlepszych. No a bitwa się kończy, moi drodzy, takim wynikiem. Szkoda, szkoda, że nie udało się tego wygrać. Byłoby naprawdę przednio. 80 tysiaków hitpointsów. I tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, za komentarze, lajki, dislajki. Trzymajcie się i udanych bitew. Cześć!